Masz wrażenie, że wszystkie nowe słowa po niemiecku jednym uchem ci wlatują, a drugim wylatują? A może znasz trochę słów po niemiecku, ale nie wiesz do końca, jak je użyć podczas rozmowy? Spokojnie, po dziesięciu latach mieszkania w Niemczech mam dla Ciebie dzisiaj cztery rady, dzięki którym moi kursanci zawsze, szybko i bez problemu zapamiętują nowe słowa. No i mówią całymi zdaniami. Przy czym ostatnia rada, czwarta, kompletnie zmieni Twoje życie. Od razu przechodzimy do rady numer jeden, ponieważ jeżeli ją zastosujesz, to możesz poszerzyć swoje słownictwo kilka razy szybciej. Już Ci mówię, jak to działa. Badania naukowe pokazują, że nasz mózg przyswaja informacje o wiele szybciej te, które są ze sobą powiązane. Dlatego właśnie o wiele szybciej zapamiętasz taki zwrot mam nadzieję niż same słowo nadzieja. Zatem rada numer jeden brzmi: poznając nowe słowo, poznaj również jego rodzinę, czyli słowa, które są z nim powiązane. Na przykład zamiast poznawać tylko słowo essen, poznaj również zu Abend essen, gemeinsam essen czy rzeczownik das Essen. Dzięki temu, ucząc się nowego słowa, poznajesz je w różnych kontekstach, wprowadzasz w naturalny sposób do swojego słownika i dzięki temu tworzysz w głowie taką mapę powiązań, dzięki której zapamiętujesz takie słowo szybciej. Gdzie szukać takich powiązań? Jest wiele e, fantastycznych narzędzi online, które mogę Ci polecić e, z czystym sumieniem, na przykład e, Duden, Linguee czy Reverso Context. To, co teraz powiem, to w ogóle powinno być zabronione w nauce języków obcych. Ja sama się tak uczyłam i muszę powiedzieć szczerze, że to była ogromna strata czasu. A mianowicie yy, popełniałam taki częsty, typowy błąd, yy, ucząc się słówek pojedynczo z list. Yy, a przecież mówiąc, no, nie rzuca się pojedynczych słówek, tylko mówi się całymi zdaniami. Nasz mózg zapamiętuje informacje szybciej, jeżeli są one częścią jakiejś całości. Dlatego moja rada numer dwa: ucz się słów w kontekście. Jak to działa? Zapamiętując nowe słowo, nie ograniczaj się do zapamiętania go w izolacji. Ułóż sobie do tego słowa zdanie, jakie może paść w codziennej rozmowie. I teraz mam dla Ciebie radę, którą jeszcze mało kto zna. Jeżeli jesteś na początku nauki i e, trudno jest Ci układać swoje zdania, to koniecznie zapytaj e, Chat G P T. Tylko pamiętaj o tym, że sztuczna inteligencja jeszcze nie jest idealna i czasami robi błędy. Alternatywą dla Chat G P T będzie Reverso Context. Znajdziesz tam po prostu przykładowe zdania z danym słowem. Co więcej, nauka słów w kontekście pozwala na unikanie wielu błędów. Ja sama taki błąd kiedyś zrobiłam u lekarza, jak poszłam na pobranie krwi o ósmej rano, lekarz się pyta, na sind Sie nüchtern? Um, czyli dosłownie, czy jestem trzeźwa. Ja tutaj oczy wielkie, Mówię, no jak, ja jestem trzeźwa, ja nic nie piłam, przecież jest godzina ósma, ósma rano. Lekarz się zaczął śmiać, okazało się, że no w tym kontekście nüchtern to znaczy na czczo, tak? O czym ja nie wiedziałam, ponieważ nauczyłam się nüchtern jako wyrwane z kontekstu, jako y, trzeźwy. A to właśnie nauka słów w kontekście pomaga na uniknięcie takich ym, błędów wynikających z dosłownych tłumaczeń. Albo na przykład jak chcesz powiedzieć z góry dziękuję, tak? To jeżeli tłumaczysz to jeden do jednego na niemiecki, no to ci, wy, no to ci wyjdzie vielen Dank aus dem Berg. No to to by znaczyło po niemiecku, że ktoś stoi na górze, no i, no i tam dziękuję. E, tak by to zrozumiał Niemiec. Niemcy, aby wyrazić coś podobnego, mówią vielen Dank im Voraus, czyli dosłownie tłumacząc wielkie dzięki z wyprzedzeniem. Rada numer trzy. Powtarzaj. Ja Ci polecam taką bezpłatną aplikację Anki, która zadba o to, żeby powtórki, które robisz, były w odpowiednich odstępach czasowych. A swoją drogą, jeżeli podoba Ci się ten film i chcesz w trzy miesiące od teraz opanować język niemiecki, no to koniecznie zajrzyj do mojego kursu. Kliknij w link, który znajdziesz pod opisem tego filmu. To, co teraz Ci powiem, to może Cię zszokować. Mnie wtedy, pamiętam, zszokowało. To było dawno temu, jak jeszcze mieszkałam w Berlinie, odwiedzili mnie znajomi z Niemiec. No i tak jakoś weszło na, na, na tematy językowe. Okazało się, że nie jest dla Niemców tak istotne, jaki ma się akcent, o ile oczywiście da się wszystko zrozumieć, tak? Więc zapytałam, no a co takiego jest, co, co irytuje, jak się rozmawia z, z osobą, która dopiero uczy się języka niemieckiego. I tutaj, uwaga, padła odpowiedź zgodnie rodzajniki. Dlaczego? Tak się pytałam, dlaczego tak jest? No przecież to jakieś tam rodzajniki niepotrzebne. A, a oni mówią, że y, rodzajnik w ich głowach, w niemieckich głowach to jest, y, jest nieodłączną częścią słowa. Dane słowo nie istnieje bez rodzajnika. Więc jeżeli ten rodzajnik jest mylony, co często się zdarza, to wtedy gdzieś tam na takim podświadomym poziomie powoduje to taki, wiesz, dysonans i nie można się skupić wtedy w stu procentach na rozmowie. I to była kompletna rewolucja, jeżeli chodzi o metodę, jaką ja uczę moich kursantów, aby zapamiętać rodzajniki. I teraz zdradzę ją również Tobie. Na pewno słyszałeś o tym, żeby uczyć się nowych słów wraz z rodzajnikiem. I to jest prawda, ale wprowadzająca w taki błąd myślowy. Dlatego, że nie uczysz się nowych słów z rodzajnikiem. Rodzajnik jest częścią danego słowa. To jest taka subtelna różnica, ale mająca mega znaczenie. Odkąd tak zaczęłam właśnie postrzegać rodzajniki, czyli jako część nieodłączną danego słowa, to przysięgam, przestały mi się mylić. Powiedzmy brokoli. Takie słowo nie istnieje.
Istnieje der Brokkoli razem z rodzajnikiem der Brokkoli jako całość. I teraz, powtarzając nowe słowo, kładziesz nacisk na jego brzmienie. Powtarzasz jednym ciągiem der Brokkoli, der Brokkoli, der Brokkoli. Tak, jakby było to jedno słowo. Dzięki temu twój mózg zapamiętuje to tak, jak jest w rzeczywistości, czyli jako jedno słowo, a nie tak, jak uczymy się, czy uczą nas w szkołach, że uczymy się nowego słowa, a później pytają się nas, no a jaki rodzajnik ma to słowo? Rodzajnik to jest część tego słowa, der Brokkoli. Hmm? Czyli rada czwarta brzmi: traktuj rodzajnik jako część danego słowa. Wszystkie te analizy, wiesz, patrzenie na końcówkę i wtedy dobieranie mm, rodzajnika, czy uczenie się kolorami, to wszystko, to wszystko ma sens, to wszystko pomaga, ale tak z perspektywy czasu to to, o czym Ci opowiedziałam przed chwilą, to to jest moim zdaniem taka najskuteczniejsza, najprostsza też i najprzyjemniejsza metoda, jak zapamiętać rodzajniki. I tak na zachętę dodam, albo ku przestrodze. Dzięki rodzajnikom możesz nauczyć się języka niemieckiego o trzydzieści procent szybciej. A to dlatego, że to właśnie rodzajniki determinują poprawność gramatyczną wielu zdań. Jeżeli nie znasz poprawnego rodzajnika, no to to może prowadzić do nieporozumień. No to teraz, jak już wiesz, jak uczyć się słów efektywnie, możemy zabierać się za robotę. Pierwszym krokiem będzie obejrzenie odcinka, w którym y, wspólnie nauczymy się najważniejszych, a konkretnie stu najważniejszych słów w języku niemieckim. Kliknij teraz na link do tego odcinka na ekranie lub w opisie tego filmu. Do zobaczenia!